Co zrobić, żeby ludzie zaczęli cię szanować bez proszenia o to? To pytanie, które nurtuje wiele osób. Zwykle myślimy, że szacunek jest czymś, co otrzymujemy automatycznie, gdy jesteśmy mili, pomocni, uprzejmi i staramy się wszystkim dogodzić. Jednak rzeczywistość jest zupełnie inna. Ludzie nie zawsze szanują nas tylko dlatego, że jesteśmy dobrzy. W rzeczywistości szacunek jest czymś, co musimy wywołać w sobie i wokół siebie, a nie wymuszać. Dzisiaj pokażę Ci, jak to zrobić w sposób, który działa naturalnie i psychologicznie, tak aby inni zaczęli Cię traktować z prawdziwym uznaniem, bez proszenia, narzekania czy tłumaczenia się. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że szacunek zaczyna się od ciebie. Ludzie czują, kiedy ktoś ma poczucie własnej wartości, kiedy jest pewny siebie i kiedy nie boi się stawiać granic. Jeśli sam siebie nie szanujesz, nie możesz oczekiwać, że inni będą to robić za ciebie. Psychologowie mówią, że osoby, które mają zdrową samoocenę, przyciągają naturalny szacunek. To nie oznacza, że musisz być arogancki czy wyniosły. Oznacza to, że musisz wiedzieć, czego oczekujesz od życia, jakie są twoje granice i czego nie jesteś gotów tolerować. Kiedy wprowadzisz te zasady w życie, ludzie zaczną cię traktować inaczej. Kolejnym krokiem jest nauczenie się stawiania granic. Większość osób nie szanuje tych, którzy nie potrafią powiedzieć nie. Jeśli zgadzasz się na wszystko, dajesz sygnał, że nie masz własnej wartości i nie oczekujesz od życia tego, co dla ciebie ważne. Ludzie zauważają, kiedy ktoś potrafi odmówić spokojnie, bez agresji, ale stanowczo. To pokazuje, że wiesz, czego chcesz i nie pozwalasz sobie na bycie traktowanym źle. Stawianie granic nie jest egoistyczne. Wręcz przeciwnie. Jest to oznaka szacunku do samego siebie, a ludzie naturalnie odpowiadają tym samym. Ważnym elementem psychologii szacunku jest również konsekwencja w zachowaniu. Ludzie szanują osoby, które są spójne i przewidywalne w swoich decyzjach i reakcjach. Jeśli dziś mówisz jedno, jutro robisz coś zupełnie innego, tracisz autorytet i szacunek. Konsekwencja daje poczucie stabilności, a stabilność buduje respekt. Ludzie czują się bezpieczniej wokół osób, które mają jasne zasady i które nie zmieniają swojego zachowania w zależności od sytuacji. Nie można też zapomnieć o asertywnej komunikacji. Sposób, w jaki mówisz o sobie i o swoich potrzebach, ma ogromne znaczenie. Jeśli pozwalasz, by inni ci przerywali, ignorowali twoje zdanie lub lekceważyli twoje opinie, pokazujesz, że twoje granice są elastyczne i mało istotne. Asertywna komunikacja polega na tym, że potrafisz wyrazić swoje potrzeby i uczucia w sposób spokojny, jasny i stanowczy. Nie musisz krzyczeć ani dominować. Wystarczy, że mówisz wprost i pewnie. Psychologia pokazuje, że osoby asertywne zyskują automatycznie szacunek otoczenia, ponieważ ludzie widzą, że nie dają sobą manipulować i mają własną wartość. Kolejnym sekretem, który często jest pomijany, jest dbanie o swoje granice emocjonalne. Ludzie szanują tych, którzy nie pozwalają na to, by ich emocje były wykorzystywane przez innych. Jeśli zawsze jesteś dostępny, zawsze się zgadzasz i zawsze dajesz się wciągać w dramaty innych, ludzie przestają cię traktować poważnie.
Szacunek przychodzi, gdy pokazujesz, że twoje emocje są ważne i że nie pozwalasz, by ktokolwiek nimi manipulował. To oznacza, że uczysz się odpuszczać sytuacje, które cię ranią i nie angażować się w sprawy, które są toksyczne. Nie mniej istotne jest okazywanie szacunku innym, ale w sposób przemyślany. Paradoksalnie, ludzie, którzy sami szanują siebie, zyskują więcej respektu od innych. Kiedy jesteś fair, uczciwy i życzliwy, ale nie kosztem własnych granic, inni zaczynają cię traktować z powagą. Psychologia relacji pokazuje, że ludzie respektują tych, którzy są pewni siebie i równocześnie empatyczni, bo widzą w nich osoby wartościowe i godne zaufania. Ważne jest też dbanie o swój wizerunek i zachowanie. Nie chodzi tu tylko o wygląd, choć jest on istotny. Chodzi o to, jak się prezentujesz w kontaktach z innymi. Twoje ciało, sposób mówienia, ton głosu i sposób reagowania na sytuację mówią więcej niż słowa. Ludzie szanują osoby, które zachowują spokój, nawet w trudnych sytuacjach. Kiedy zachowujesz zimną krew i nie dajesz się wyprowadzić z równowagi, inni zaczynają cię traktować poważniej. Kolejna kwestia to niezależność i samodzielność. Ludzie szanują tych, którzy nie potrzebują ciągłego potwierdzenia od innych i którzy podejmują decyzje samodzielnie. Jeśli zawsze pytasz o opinię, zawsze prosisz o zgodę lub stale szukasz aprobaty, wysyłasz sygnał, że nie jesteś pewny siebie. Szacunek przychodzi, gdy pokazujesz, że potrafisz decydować sam i ponosić odpowiedzialność za swoje działania. Nie zapominaj również o umiejętności odpuszczania i selekcji ludzi w swoim życiu. Ludzie często tracą szacunek wobec tych, którzy pozwalają sobie na bycie wykorzystywanym lub tolerowanie złego traktowania. Psychologia pokazuje, że osoby, które świadomie wybierają, z kim spędzają czas i jakie relacje utrzymują, są automatycznie bardziej respektowane. Szacunek nie polega na tym, żeby być lubianym przez wszystkich, polega na tym, że jesteś szanowany przez tych, którzy naprawdę mają znaczenie. Nie możemy też pominąć emocjonalnej niezależności. Ludzie szanują osoby, które nie są zależne od aprobaty innych i które potrafią kontrolować własne reakcje. Jeśli jesteś kimś, kto jest w stanie utrzymać spokój, nawet gdy ktoś próbuje cię zdenerwować lub zignorować, automatycznie zyskujesz respekt. To oznacza, że nie pozwalasz emocjom innych ludzi kierować twoim zachowaniem. Wreszcie, istotnym elementem jest konsekwentne działanie zgodne z wartościami. Ludzie szanują tych, którzy nie zmieniają swojego zachowania, zależnie od okoliczności lub osób wokół nich. Kiedy masz jasno określone wartości i trzymasz się ich w każdej sytuacji, inni czują, że jesteś osobą godną zaufania i poważania. Psychologia pokazuje, że spójność w działaniu jest jednym z najważniejszych czynników budujących szacunek w relacjach międzyludzkich.
Podsumowując, jeśli chcesz, aby ludzie zaczęli cię szanować bez proszenia o to, musisz najpierw nauczyć się szanować siebie, stawiać jasne granice, zachowywać konsekwencje w działaniach, mówić asertywnie, dbać o swoje granice emocjonalne, okazywać szacunek innym w sposób świadomy i przemyślany, dbać o swój wizerunek i zachowanie, być niezależnym i samodzielnym, świadomie wybierać relacje, zachowywać emocjonalną niezależność, działać zgodnie z wartościami. Kiedy te elementy wprowadzisz w życie, zobaczysz, że szacunek nie będzie czymś, o co musisz prosić. Pojawi się naturalnie. Ludzie zaczną traktować cię poważnie, będą szanować twoje decyzje, czas i emocje, a relacje staną się bardziej zdrowe i wartościowe. Pamiętaj, że proces ten nie jest natychmiastowy. Szacunek buduje się stopniowo, poprzez codzienne działania i konsekwentne trzymanie się zasad, które wyznaczyłeś dla siebie. To, co robisz każdego dnia, w jaki sposób reagujesz w trudnych sytuacjach i jak dbasz o swoje emocje, definiuje, jak inni cię postrzegają. I na koniec najważniejsze, szacunek zaczyna się od ciebie. Jeśli sam siebie nie traktujesz poważnie, nie oczekuj, że inni będą to robić. Bądź osobą, która ma jasne granice, działa zgodnie ze swoimi wartościami i potrafi być asertywna w każdej sytuacji. To właśnie takie osoby zyskują prawdziwy szacunek. Bez proszenia, bez narzekania, bez tłumaczenia się. Jeżeli zastosujesz te zasady w życiu codziennym, zobaczysz ogromną różnicę. Ludzie będą cię traktować inaczej, będą liczyć się z twoim zdaniem, będą doceniać twój czas i energię. Szacunek stanie się naturalnym efektem twojego życia, a nie czymś, o co musisz prosić. Jeśli podobał ci się ten odcinek i chcesz otrzymywać więcej takich porad, które naprawdę działają w życiu i pomagają zrozumieć psychologię relacji, kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów z serii Co zrobić i nauczysz się, jak wzmacniać swoją wartość w oczach innych ludzi każdego dnia.